Czy wiesz, że hałas jest głównym powodem skarg w restauracjach, częstszym nawet niż zła obsługa czy wysokie ceny? A wiesz o tym, że aż 60% osób z niedosłuchem, które opuszcza restaurację z powodu zbyt wysokiego poziomu hałasu, już nigdy tam nie wraca? Ja nazywam się Hubert Jastrzębski, jestem CEO Falcon Acoustics i od lat pomagam w projektowaniu akustyki w budynkach, właśnie m.in. w branży HoReCa. Chciałem Cię zaprosić razem z Adamem Mazurem z firmy Ecophon na webinar 9 grudnia o 11 pod tytułem Akustyka w HoReCa. Opowiemy na nim m.in. o tym, jakie minimalne wymagania musi spełnić hotel, żeby w ogóle przejść odbiory, dlaczego te minimalne wymagania nie zawsze oznaczają komfort akustyczny dla użytkowników, jak akustyka wpływa na rentowność biznesu HoReCa oraz jak przejść przez proces projektowy i odbiorowy z akustykiem możliwie bezboleśnie. Jeżeli zatem chcesz, żeby Twoje projekty spełniały wymagania dotyczące norm, ale też dotyczące komfortu akustycznego w budynkach, to musisz być na tym webinarze. 9 grudnia o 11 zapraszam.